Gorzkie żale przelewajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Rozpłyńcie się mej źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie, a któż żałość ich wypowie. Potoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy. Uderz, Jezu, bez odwłoki, twarde serc nasze opoki, twarde serc nasze opoki. Jezu mój, we krwi ran swoich, obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ofiarować ją będziemy Ojcu Niebieskiemu na cześć i chwałę Jego boskiego majestatu, pokornie Mu dziękując za wielką i niepojętą miłość ku rodzajowi ludzkiemu, iż raczył zesłać Syna swego, aby za nas wycierpiał okrutne męki i śmierć podjął krzyżową. To rozmyślanie ofiarujemy również ku czci Najświętszej Maryi Panny, Matki Bolesnej oraz ku uczczeniu świętych pańskich, którzy wyróżniali się nabożeństwem ku męce Chrystusowej.
W tej ostatniej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od chwili ukoronowania aż do ciężkiego skonania na krzyżu. Te bluźnierstwa, zelżywości i zniewagi, jakie Mu wyrządzono, ofiarujemy za grzeszników zatwardziałych, aby Zbawiciel pobudził ich serca zbłąkanym do pokuty i prawdziwej życia poprawy oraz za dusze w czyśćcu cierpiące, aby im litościwy Jezus krwią swoją świętą ogień zagasił. Prosimy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skruchę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wytrwanie.
Duszo ziemia, czemu nie golejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości krew obfitości? Ogień miłości, gdy go tak rozpala, samotne drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus pod krzyżem uklęka, jęczy i stęka. Okrutnym katom posłuszny się staje, ręce i nogi przebić sobie daje. Wisi na krzyżu, ból ponosi srogi, nasz Zbawca drogi. O słodkie drzewo, spójrz, że nam już ciało, aby na Tobie dłużej nie wisiało. My je uczciwie w grobie położymy, w płaczu czynimy. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, wciąż nie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, Ciężkich moich złości dla Twej miłości. Niech Ci, mój Jezu, cześć będzie w wieczności za Twe obelgi, męki ze żywości, któreś ochotnie Syn Boga jedyny cierpiał bez winy. Jezu, od pospólstwa niezbożnie, jako złoczyńca z łotry porównany. Jezu mój kochany. Jezu, przez Piłata niesłusznie na śmierć krzyżową za ludzi skazany. Jezu mój kochany. Jezu, srogim krzyża ciężarem na kalwaryjskiej drodze zmordowany. Jezu mój kochany. Jezu, do sromotnego drzewa przytępionym i gwoźdźmi przykowany. Jezu mój kochany. Jezu, jak pośród łotrów, na drzewie hańby ukrzyżowany. Jezu mój kochany. Jezu, od stojących wokoło i przechodzących szyderczo wyśmiany. Jezu mój kochany. Jezu, bluźnierstwami od złego, z wiszącego łotra wyszydzany. Jezu mój kochany. Jezu, gorzką żółcią i octem, w wielkim pragnieniu swoim napawany. Jezu mój Jezu, w swej miłości niezmiernej, jeszcze po śmierci włócznią przeorany.
Jezu mój kochany,
Jezu, od Józefa uczciwie i Nikodema w grobie pochowany.
Jezu mój kochany, bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zmęczony i krwią zroczony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony.
Ach, ja matka boleściwa, pod krzyżem stoję smutliwa, serce żałość przejmuje, serce żałość przejmuje.
O Matko, prawdziwie, patrząc na krzyż żałośliwie, płaczę z Tobą żeliwie, płaczę z Tobą żeliwie.
Już ci, już moje kochanie, gotuje się na skonanie, to ci ja z nim umieram, to ci ja z nim umieram.
Pragnę, Matko, pod krzyż z Tobą dzielić się z Twoją osobą, śmiercią Syna Twojego, śmiercią Syna Twojego.
Za mną słodką Jezusowe, już ku ziemi skłania głowę, żegna już matkę swoją, żegna już matkę swoją.
O Maryjo, Ciebie proszę, niech Jezusa rany noszę i serdecznie rozważam, i serdecznie rozważam.
Który za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.